Siemanko Tede, witam cię w Szczecinie.
Cześć.
Fajnie, że wpadłeś. Zaczynam przygodę z wywiadami. Już chwaliłem się w jednym filmiku, że podobno kasa z blogingu jest lepsza niż z rappingu, szczególnie w moim przypadku.
Chcesz zostać blogerem?
Chcę zostać milionerem, a jeżeli ta, że tak powiem, forma mnie doprowadzi do tego, to czemu nie? Pieprzę, mogę być sobie blogerem, kurwa.
Oczywiście.
Gardziłem tym zawsze, muszę ci powiedzieć.
Byciem milionerem?
Nie, byciem blogerem i całym tym social media i całym tym, kurwa, chęcią bycia, kurwa, zajebistym, gardzę tym.
Ale jednak w to wchodzisz.
Tak, pieniądze mnie przekonały.
To jak w większości przypadków tak działa.
Tak, ludzie robią dużo chujowsze rzeczy za pieniądze, na przykład chodzą do biura, którego nienawidzą przez 8 godzin, zapierdalają to i tego nienawidzą, to ja sobie nie mogę chwilę pogadać, kurwa, z kimś sympatycznym, kurwa, przed kamerą, to głupie to by było, kurwa.
Stary. A pieniążki, ping, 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 ping. Nie lubię określenia pieniążki, lubisz?
<clears throat> Pieniążki, nie wiem, nie myślałem nigdy o tym, że zdrobnienia są złe?
No, tak, znaczy przy pieniążkach to już jest bardzo.
No tak, no bo kurwa chcemy ich dużo, a nagle mówimy jak o czymś małym, bez sensu.
No właśnie.
Kurwa, negatywna afirmacja.
Negatywna afirmacja, a pieniądz należy afirmować pozytywnie.
Tak. Pozytywnie, ja zawsze ten... A modlisz się w ogóle?
Nie, jestem niewierzący.
Jesteś niewierzący? Ale tak w ogóle niewierzący, czy że jesteś agnostykiem na przykład?
Nie chciałem się w to zagłębiać zbytnio, ale wiele pytań tam jest bez odpowiedzi.
A ja właśnie...
No. Na przykład to pytanie jedno, podstawowe.
No właśnie, ale na przykład... <clears throat> No.
Adam, Ewa.
Nie, to pieprzyć w ogóle to...
Poczekaj, Adam, Ewa, tak?
No.
Wyszli z raju, wygonieni.
No ale to mówisz teraz o konkretnie jednej religii, o katolickiej.
No ale ja mówię, no, dominująca.
Ja na przykład nie jestem katolikiem, ale jestem osobą głęboko uduchowioną.
No dobra, ale to daj. Tak?
Tak.
Może jestem też uduchowiony, ale wiesz, duchowość nie musi oznaczać wiary w Boga, nie?
Znaczy wiesz co, bo mi chodzi... Nie, właściwie... No przepraszam, no.
No, Adam, Ewa wyszli z raju, wygonieni i mieli dzieci, trzech synów i córkę.
No. Tak.
A z tej piątki ludzi, czy tam szóstki, wzięli się wszyscy, 7 miliardów ludzi, czyli ewidentnie ktoś musiał puknąć matkę.
Tak, ale to...
Albo kurwa brat, siostrę.
Tak, kazirodcze związki.
Czyli to już na początku kurwa nie za dobrze wygląda.
To wygląda kompletnie źle, ale to jeżeli chcemy rozmawiać w ten sposób o religii katolickiej, to tam wygląda wszystko źle.
No.
I przede wszystkim największym problemem jest to, że dalej jest uznawany Stary Testament, w którym Bóg jest, na przykład znasz przypowieść Hiobową? Nie znasz przypowieści Hiobowej? No to jest ciekawa przypowieść, ponieważ ona polega na tym, że Bóg, diabeł założył się z Bogiem, właściwie diabeł podpuścił Boga i mu powiedział, słuchaj, kurwa, założymy się, że ty masz takiego swojego największego sługę, który cię kocha, ale kurwa, jak go dojebiesz, to cię nie będzie kochał. A Bóg, kurwa, był takim pyszałkiem i kurwa słabiakiem, że kurwa mówi, to go dojebie. <laughs> I kurwa go dojebał. Dojebał mu wszystko, mu dojebał. Rozjebał mu rodzinę, kurwa, pieniądze mu zabrał. A ten cały czas, kurwa, mu służył. I mówi, widzisz, kurwa, diable, A mój sługus jest dalej moim sługusem. A kurwa, to diabeł się śmiał na końcu, bo przecież kurwa rozjebał kurwa swojego najlepszego człowieka, ten idiota. I o co oni się mogli założyć? O przekonanie, kurwa. Przecież nawet nie mieli się o co założyć, nawet przecież nie o pieniądze, kurwa, mogli sobie wydrukować je, tak?
No, ale też służby się już interesują tobą w tym momencie. No już też, ale już w tym momencie.
Nie. Nie, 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 bo ja się nie angażuję w politykę, dopóki nie jesteś... Nie, to jest tylko religia, dopóki ten...
Ale właśnie teraz już religia i polityka.
Nieprawda, PiS jest okej, Kaczyński jest zajebistym.
Nie.
Słuchaj, ja chciałem parę porad, kurwa, od ciebie, a nie tam pierdolenie, kurwa, polityczne, żeby mi się mieszali w życie i mi coś jebali.
No.
Widzę, że dokonałeś paru dobrych zmian. Jak to jest z tym chudnięciem? Ja wiem, że ty nie lubisz się tym chwalić, ale no, że schudłeś na przykład, kurwa, to jest dobra zmiana, bo ja bym chciał też schudnąć i cały czas z tym walczę.
Dobra zmiana to jest, wiesz, jaka zmiana. No.
Schudłem 2 lata temu 20 kg, ale potem przytyłem jeszcze dużo więcej. I wiesz co, pierwsze pytanie, na jakim rowerze jeździsz? Bo słyszałem, że jeździsz na rowerze.
Na rowerze BMW i na rowerze Porsche.
Tak?
Tak.
A co za rowery są?
Normalnie no BMW, a drugi Porsche sobie zrobiłem.
Wiem, ale chodzi mi o to, że takie miejsko, kurwa, są różne, no.
Tak, ten BMW to jest taki cruiser, nie? To jest niby taki jak górski, ale z oponami miejskimi.
No. Aha. A, miałem takie, sprzedałem go.
No, a ten drugi jest taki typowo miejski już.
Mhm. A po górkach nie zapierdalasz?
Nie, ale mam to w planach już teraz w tym sezonie chciałem sobie kupić zjazdowy rower.
Tak? Bo ja ci powiem, że to jest moim zdaniem zajebisty fan. Ja kupiłem sobie w zeszłym roku rower i też na nim zapierdalałem, tylko mnie trochę zdołowałeś, jak oglądałem jeden wywiad i powiedziałeś, że 400 kilosów zapierdalasz tygodniowo.
Stary, no bo kurde mam 40 dziennie w dwie strony, nie? Minimum, no to... A często drogę obieram dłuższą. Ale teraz nie jeżdżę tak dużo, no bo wiesz.
Tak? Bo ja przejechałem przez całe wakacje może 700 kilometrów i wydawało mi się, że to całkiem nieźle, dopóki nie obejrzałem tego wywiadu z tobą i kurwa legło wszystko mi.
2 razy w tygodniu jeżdżę. No stary, no więc ja jeździłem cały czas, od kiedy kupiłem rower.
Ja ci powiem, że też często jeździłem, po 20 na przykład kilosów sobie robiłem dziennie.
No widzisz, ale kurwa i to ma plusy, stary, bo sobie jeździsz i sobie wpierdalasz, nie? I chuj, no.
No wiem właśnie. A nie?
Ja żadnej diety, stary, nie stosuję, nie.
Nic? A ten, wegetarianinem też nie jesteś?
Nie.
A robisz zdjęcia czarno-białe i jesz hummus?
Ale miałbyś nie... Nie, stary, robię zdjęcia przekolorowane.
Właśnie. I kurwa teraz Instagram.
No.
Słuchaj, ja też zastanawiam się nad założeniem Instagrama i wszedłem sobie na twój Instagram, żeby go obejrzeć, bo wiem, że dobrze zapierdala.
No. Mam styl, co?
Wiesz co, powiem ci tak, dużo tak nie obejrzałem, ale właśnie chciałem sprawdzić po prostu, no jak coś dobrze idzie, to sprawdzam, czemu to dobrze idzie. I ja sobie pomyślałem tak, że W twoim Instagramie są takie rzeczy. Po pierwsze, fajnie zwracasz uwagę na kolory. To jest istotna rzecz. Nie wiem, siedzisz i tam z takim programem sobie te kolory robisz, tak?
Tak, tak.
Druga...
Dopierdalam kolorem, koloruję świat po prostu.
Tak.
Nawet tam, gdzie nie jest kolorowo, jest mi kolorowo.
To jest fajne. Druga rzecz, widziałem, że fajne dziewczyny masz czasami na tych zdjęciach.
Czasem mam fajne dziewczyny.
To jest zajebiste, też mi się to podobało. I dalej, nie wiem, dużo tych zdjęć napierdalasz w ogóle, bo ja nie śledzę tego tak zajebiście, także może to jest oczywiste pytanie, ja tego nie wiem po prostu.
Dość dużo, tak.
Tak?
Ale jest tym pewna systematyczność.
Mhm. Ale co, masz w ogóle, odkryłeś w sobie trochę nutkę fotografa?
Nie ma na to wzoru, ale można by... Tak. Znaczy wiesz co, to jest taka kontra do tego, jak robią sobie ze mną zdjęcia, tak?
Bo mi się
Ja też muszę robić zdjęcia wtedy, no. Wiesz, cały czas coś zrobić ze mną zdjęcia, to naturalna potrzeba się pojawiła, że ja muszę robić zdjęcia.
No tak.
To robiłem sobie.
Ale, bo wiesz co, ja mam takie przeświadczenie, że niektórzy po prostu robią te zdjęcia z przymusu, oni nie lubią robić zdjęć, ale jest ten kurwa jebany Instagram i muszą robić te zdjęcia, no.
No niektórzy to robią po prostu i nie rozumieją tego. Nie dźwigają internetu niektórzy.
I no nie, ja na przykład jestem osobą, która nie dźwiga internetu, ale...
No ale wiesz, no nie każdy musi, ale ewidentnie niektórzy chcieliby, ale im nie idzie. Ale tego nie będę ci mówił do kamery.
A Snapchatujesz i tak dalej?
Snapchat mam, ale jakoś się to nie wkręciłem. To jakoś...
Tak? Ostatnio spotkał mnie młody człowiek na stacji benzynowej, zrobił sobie ze mną właśnie Snapchata, a nie kurwa zdjęcie, wyobraź sobie.
No.
I no i powiedział, że teraz kurwa Snapchat i że wszystko inne można sobie w dupę wsadzić.
No nie wiem, ja się tam z tym nie jaram zbytnio. Ale wiesz, to może przyjdzie z czasem, nie?
Mhm. Dobra, słuchaj, czekaj, bo kurwa popisałem różne rzeczy i właśnie nie po to, żeby kurwa tego nie używać, tylko właśnie, żeby używać. O, wiem co chciałem jeszcze a propos roweru. Dobra, rower wiem. Słuchaj, kurna G-klasa. Ty masz teraz G-klasę, a miałeś Range'a.
No. No.
Już masz jeszcze tego Range'a starego, czy już go nie masz?
Nie, Range'a sprzedałem koledze.
I właśnie, jak Range, a G-klasa. I w ogóle jeszcze muszę zacząć, ten, wiem, że ja więcej gadam niż pytam, ale taka to jest forma wywiadu.
Ja to szanuję bardzo, doskonale, stary.
Słuchaj, chodzi o coś takiego, że... Bo ja widziałem, że masz niskie jednak profil opon.
Stary, mam niski profil opon, bo zimówki w rozmiarze 22 są tylko w dwóch rozmiarach.
Mhm.
I nie można mieć większego profilu opony.
A zapierdalałeś kiedykolwiek w ogóle po terenie takim samochodem, czy to jest tylko do przewózki?
Ja zacząłem karierę od Toyoty 4Runner motoryzacyjnej.
No, wiem. Wiem, nawet znam historię, że starym tam mówiłeś i tak dalej.
Pierdoliłem się nią, kurwa, taki dół, że musieli mnie koparką wyciągać. I też zakończyłem karierę z offroadem.
Tak?
No zakosztowne to było, nie?
Ja mam takich historii dziesiątki na przykład.
No właśnie, no tam wiesz, jakieś błoto się wpierdalałem, ale gelendą nie mam zamiaru wjeżdżać w takie rzeczy.
Wyciągano mnie. Bo ja na przykład cenię, ja Range'em jeżdżę, no nie?
No.
Ja na przykład cenię ten samochód za to właśnie, że można pozapierdalać offroadowo, a można też 200 na godzinę sobie zapieprzyć do fajnego miasta daleko w Europie i fajnie się jedzie.
Nie no, można, można. No wiesz, w G-klasie 200 może nie można, bo jak wiesz, samochód jest skonstruowany jak kiosk ruchu i masz pionową ścianę z przodu, no to wiesz.
Naprawdę? Czy na zakrętach się nie buja chamsko?
Nie, nie buja.
Nie.
Nie.
No to jest właśnie, kurna, ważna rzecz. Jakiś miałem Toyotę tego Land Cruisera, bujał się, kurna, jak jakaś kabaryna, a ten Range tak w miarę się trzyma jako tako.
Tego jeszcze mamy S-klasę, żeby wiesz, zawsze mieć niżej i szybciej jechać.
A właśnie. No i co o tej S-klasie powiesz?
Klasyczne Mercedesy mają dużo.
Tak? Kurna, bo ja ci powiem, że na przykład ja mam taką chujową jazdę, że trochę nie lubię niemieckich samochodów, bo mnie wkurwia, że oni bombardowali nasz kraj, a teraz kurwa się muszę jarać ich samochodami.
Wciąż ciągną.
Powinienem zrezygnować z tego, czy trzymać się dalej?
Nie. No to są jakieś takie kurwa durne uprzedzenia, no wiesz co, no.
Tak? Ale wkurwia mnie, mają to cały czas te dalej nazistowskie niemieckie rodziny takie niedobre, no. Żeby to mieli jacyś inni ludzie, jacyś fajni Turcy wykupili to wszystko i oni kurwa zarabiali na tym czy coś, a to...
Fajni to. Ty, a ręcz to chyba teraz chiński.
Ręcz jest indyjski, tak, hinduski.
Hinduski.
No i kurwa wyobraź sobie, jaka to jest zajebista sytuacja, jak ten Hindus przychodzi, kurwa, oni ich tam kolonizowali jeszcze niedawno do tej, ten, i on tak grzecznie się uśmiecha, ale nic nie mówi, bo ma klasę, kurwa. I teraz moja firma, teraz zrobimy tak, jak trzeba, ułożę wam tą firmę dobrze.
No właśnie.
I ułożył skurwysyn.
A też był pod Niemcem przecież ręcz.
Był i miał się chujowo.
No właśnie, ja miałem silnik BMW w ogóle w ręce.
I podobno to był chujowy silnik.
Ale u mnie się sprawowało dobrze.
Tak?
Nie katowałem.
A. Znaczy ja tak słyszałem, wiesz co, no nie wiem, nie jestem jakimś kolesiem, który kurna jeździł z 10 ręczami i wiem, tylko po prostu sobie poczytałem.
Też tak mówili.
Ostatnio mi się zdarza, że na przykład jak chcę się o czymś dowiedzieć, to czytam o tym.
To jest słuszna droga, powiem ci.
Ty, ale nie masz tego jakiegoś takiego chujowej jazdy, że kurwa kiedyś tam już musisz przestać rapować i coś.
Nie no, w ogóle zapomnij.
Dobrze, nienawidzę tego kurwa u raperów, nienawidzę tego pierdolenia, jak są u szczytu wszystkiego i nagle mówią, że kiedyś to oni nie będą rapować, to jakby co to kurwa miałem się kiedyś odechcieć rapować, czy co?
Stary, kurwa. Stary, ja to rozważam ewentualnie, że zacznę nagrywać kawałki, wiesz, z przekazem bardziej.
A ja ci powiem, że chciałbym,
I po prostu będę dojrzewał w rapie i kurwa nagle się okaże, że mój rap ma jakiś mega przekaz, kurde, i jakiś tam...
a ja bym chciał taką płytę usłyszeć twoją. Między innymi dla mnie, bo ja na przykład znam takich trochę, słyszałem teraz twoją płytę, słuchałem sobie ją w ogóle i muszę ją jeszcze posłuchać, bo kurde, powiem ci, że w wielu kawałkach mi zabrakło trochę przekazu, że wiem, że to kurwa to wyświechtane słowo i w ogóle operujemy nim w różnym znaczeniu, ale chodzi mi o coś takiego, że czasami ja na przykład lubiłem taki zajebiście twój kurwa kawałek, zajebiście stary, to może teraz z sentymentem będę trochę żył, ale jak na przykład opowiadałeś, że jak ci wszyscy twoi kolesie zarabiają i że jeden tam kurwa tłucze kurwa te sprzęty z samochodu, drugi szyje ciuchy moro i tak dalej, i tak dalej.
No.
To była taka prosta, liniowa historia i mi się na przykład podoba taki rap, kurwa, ja lubię takie proste opowieści. No dobra, słuchaj, a czekaj, coś się chciałem cię spytać. Lubisz Rick Rossa?
Lubisz. No właśnie, a teraz kurna, a czaisz takiego rapera Slim Jesus? Czaisz w ogóle, o co chodzi, kurwa, z tym raperem całym?
Znam go. Nie.
No chodzi o to, że jest taki kurna małolat o twarzy ofiary i kurna on z całą bandą super czarnuchów i z masą pistoletów nagrywa kurwa kawałki kurwa, które się zaczynają słowami bujam się kurwa z dzikusami <laughs> i rozpierdolę ci łeb, jak coś ci się nie podoba. No i on poszedł do takiego kurna gówna, co się nazywa Vlad TV i tam taki Vlad przepytuje wszystkich i on powiedział, że nie, on kurwa jest normalnie tam z normalnej rodziny i on lubi taką muzykę, on nie będzie robił kawałków o jakimś gównie czy coś, on robi gangsta, więc robi gangsterskie kawałki i niech się wszyscy pierdolą.
No. No.
I wszyscy kurwa oszaleli w Ameryce i kurwa Cash Money chce wydawać jego płytę, kurna Baby do niego dzwoni, kurna on tam drze jakieś kontrakty kurwa na wizji, gra koncerty skurwysyn i podejrzewam, że już swoje pierwsze 100 czy 200 tysięcy baksów zarobił.
No na pewno.
<laughs> I słuchaj, i co najlepsze jest, aha, bo on robi w ogóle drill music, wiesz, co to jest drill music?
Nie.
Wiesz, co to jest drill music?
Nie.
No kurwa, całe te, a Chiraq, wiesz, co to Chiraq jest?
No.
No ten cały kurwa dzielnice najgorsze w tym Chicago, no to ich muzyka tego Chief Keefa i tam wszystkich innych kurwa gości to się nazywa drill music, no nie?
No. Tak. No.
No i on robi drill music, kurwa. No i normalnie Chief Keef już ma z nim zdjęcia, kurwa, wszyscy przybijają mu piony. Ja tylko czekam, kiedy w końcu on się tak podpali tym wszystkim, że pojedzie na jakiś kurwa drive-by z nimi, mu się popierdoli, zacznie strzelać i wszystko się to nieprzyjemnie skończy w jakimś kurwa chujowym więzieniu.
No.
Słuchaj, ja nie wiem, czy słyszałeś potworny news, ja nie wiem, czy mogę to nawet mówić, kurwa.
No.
Słyszałeś o Suge Knightie? Że mu się źle mu się to skończyło, kurwa, wszystko.
Że go kurwa, że go spenetrowali analnie? No, się skończyło gangsta w dupie, no.
Kurwa mać, no. Ale już on dostał 5 lat temu wpierdol od fryzjera, to już powinno, kurwa, <laughs> mu dać do myślenia no, wtedy, żeby już może się wyluzować z tym wszystkim.
Ale kurwa.
On dalej ciągnął tą barierę złowieszczą.
Straszne to stary jest.
Straszne to nie, bo on jednak kurwa wygląda dalej strasznie i nagle taki kurwa taka wielka małpa upada.
Patrz, że komuś, ale że komuś się podobał.
<laughs> Mi się wydaje, że się nie podało, że zrobili mu to po prostu na złość. <laughs> Musieli mu jakiegoś, nie wiem, pornola zakładać na twarz, czy jakąś twarz modelki, czy coś. Nie wiem, jak to w ogóle działa, kurwa.
Stary, ja wolę nie wiedzieć, jak to działa.
Nie, dobra, jebać ten temat.
Ale
Ale właśnie, ty czekaj, bo jak, kurwa przeszliśmy w ogóle tak, tego od Slim Jesusa.
sytuacja z dupy, no.
Ja się chciałem spytać, słuchaj, gdzie twoim zdaniem, kurwa,
Ale w ogóle Pytanie było Rick Ross i nie wiem co. Chodziło o to, że klawisz i że klawisz i penetracja w więzieniu.
Tak, bo było... Bo tak, nie, w ogóle nie o to, bo Stitch wyskoczył, kurwa, jak Filip z konopi, a ten, chodziło o nawiązanie tego Slim Jesusa. Chodzi o to, że w którym momencie, kurwa, kończy się, kurna, prawdziwość w hip-hopie, bo wiesz co, ja się kiedyś tym gównem całym przejmowałem, tą prawdziwością i to...
Ja też się przejmowałem, no i kurwa i do dzisiaj się przejmuję.
Tak, a ja właśnie, kurna, ostatnio ci powiem, że sobie coś nagrywałem i na przykład zarapowałem, że gdzieś trzymam piwo 100%, gdzie go tam wcale nie trzymam.
Kurwa, też parę razy tak zrobiłem, zarapowałem coś, czego nie było.
I wydawało mi się jak jakieś...
I też, ale kurwa, i to przeżywałem, że ktoś się dowie, a potem mówię, ty debilu, kurwa, a kto się w ogóle zorientuje i się nad tym nie zastanowił.
Ale ja się przejmowałem tym, że ja to wiem, kurwa, i że coś powiedziałem ten, a teraz, kurwa, wyskakuje się, kurwa, wyjmuje gnaty i rozpierdala wszystkich.
No ja też się tym przejmowałem. A teraz pomyśl o tych, kurwa, pomyśl o tych, kurwa, gościach, co nagrywają mocny przekaz, kurwa, i ten, a tam wcale nie jest tak źle na przykład, nie?
Wiesz co, ja bardziej myślę teraz po prostu, czy wreszcie...
Szarość bloków versus ten beton natryskowy, kurwa, i szkło apartamentu, no.
Szarość bloków już jest nudna i w ogóle ten cały temat.
Albo tam, że ktoś nagrywa kawałki, że mieszka w jakimś tam mieście, a nie mieszka tam już, nie? Są tacy też. Że jest źle na osiedlu, a tam już na osiedlu.
Nie, bo teraz... A tam jest dobrze.
Tam już osiedla już, kurwa, nie ma, stary, dawno.
Są <laughs> Teraz kurwa czaisz, że są te takie, nie macie w Warszawie też do ćwiczenia takie różne gówna na osiedlach?
No. <laughs> Tak.
To jest zajebiste.
No, ćwiczyłeś?
Mi to... Nie, ale bardzo mi się to podoba.
Ale zajebiście wygląda, nie? Mi też się podoba.
Nie, ja ćwiczę w lesie, ja chodzę do lasu, po prostu tam sobie zrobię parę pompek i ten, i z tego nie korzystam, ale popieram to, podoba mi się.
A to dobrze, tak jak ja. To jest ekstra.
Niektórzy ludzie ćwiczą tam i to jest fajne.
Podoba, widziałem, nie wiem, czy widzieli, w Warszawie zrobili jakby wybory samorządowe, to postawili, stary, chyba 2 dni przed wyborami taką właśnie siłownię plenerową na osiedlu i 2 tygodnie po wyborach już zdjęli, <laughs> zdemontowali już.
Zdemontowali ją. Może ktoś wypożyczył swoją prywatną siłownię na przykład.
Właśnie, albo z innego osiedla przenieśli na chwilę i tam, że do remontu dali, a tutaj wiesz.
No i dobrze, to trochę jak w rapie, też rzeczy muszą wyglądać dobrze. No, ale wiesz co, bo czekaj, bo ja w końcu tego, tak, chodziło mi kurwa o to jedną rzecz, że wiesz co, że tak naprawdę ja uważam, że to wszystko się zaczęło, gdy hip-hop przełknął Rick Rossa.
Bo o tej prawdziwości było, tak? Wariaciku.
Chodzi mi kurwa o tą rzecz z tym jego kurna klawiszostwem całym, że jednak kurna jak puszczę jakiemuś gangsterowi, pewnie masz jakiegoś kolegę gangstera i ja tam mam i puściłem mu Rick Rossa, mówię, patrz kurwa, jakie zajebisty czarnuch, jego ekipa i on się jara, mówię, a to klawisz. <laughs> I oni Wariują wszyscy. Wtedy nie wiedzą co, a przez chwilę się jarają zajebiście.
No tak.
Ale najgorsze jest to, że gdybym na przykład metaforycznie miał napaść na bank z słuchawkami na uszach, to kurwa nie puściłbym sobie 50 Centa, tylko Rick Rossa bym sobie puścił i nie opierdalałoby mi się fajnie banku kurwa z 50 Centem, który jest prawdziwym gangsterem, tylko zajebiście by mi się opierdalało bank z Rick Rossem, kurna. I teraz zwariowałem, sam nie wiem co myśleć.
Bo Rick Ross, kurwa.
<laughs>
Bo stary, ale to jest proste. Bo Rick Ross, kurwa, w ten sposób właśnie opierdala bank, no. Przecież, kurwa, tak opierdala z hajsu, no.
Dlatego mój najnowszy mixtape będzie się nazywał Fałszywy rap, prawdziwy hajs.
O, zajebiste.
Dobre, co?
Dobre. Ale nie pieniążki.
<laughs> Nie.
Nie pieniążki, dobra.
Nie. Prawdziwy, nie, fałszywy rapik, prawdziwe pieniążki.
Fałszywy rap.
<laughs>
Rapik, kurwa.
Słuchaj, czekaj, kurwa, już tak, żeby ten coś tutaj ten kończyć i żeby Fero mógł wyjechać.
A myślisz,
Ja nagrywam taki klip, że idę do kurwa agencji reklamowej i mówię im w tej agencji, że nie wyszedł mi ten cały rap i że muszą wymyślić jakiś nowy kurwa na mnie patent. I oni mówią, kurwa, no dobra, to będziesz takim Romeo raperem. I nagle się pokazuje w takim kapeluszu z piórkiem, kurwa, trzy dziewczyny wokół mnie. Mówię, no nie, no kurwa, to nie przejdzie, no nikt tego nie kupi, nikt nie uwierzy w to gówno, no nie. I oni, dobra, dobra, nie, to kurwa złe. I oni przychodzą z jakimś tam gównianym pomysłem, w końcu przychodzą i mówią, kurwa, mamy to. Ja mówię, słucham. Będziesz, kurwa, gangsta raperem, jest nisza w Polsce, kurwa. Jesteś gruby, wytatuujemy cię, wpierdolimy do wielkiej, kurwa, f***y. Się nie skapnie, kurwa, wszyscy, kurwa, pokochają to za chwilę. I zaczyna, tak, i zaczyna się mój gangsterski klip.
zbudujemy ci legendę. Może ewentualnie
Będę pokazywał tylko, kurwa, na wizji to całe gówno i tak, kurwa, uwierzą. Będzie to wyglądało tak dobrze, kurwa, i prawdziwie, że, kurwa, nie będę musiał iść do żadnego...
mam do ciebie małą prośbę. Jak już będziesz tym gangsterem, to weź mnie do mafii też.
<laughs> Tak? Chcesz być w tym?
Też to banki porobię, kurwa.
Kurwa, ja już będę ten, z kałasznikowem strzelał przez okno, kurwa, mojego, kurwa, samochodu.
O, zajebiście. Kurwa, ekstra.
Mam w ogóle całą masę świetnych scen. Chcę wziąć jakieś gitarę, żeby kurwa ciął łapę, kurwa, na teledysku, żeby kurwa było po prostu ostro. Może nie wiem, może nie gita, może gici tego nie robią, żeby też się ktoś nie przypierdalał jakiegoś tam kurwa menela, powiedzmy. No kurwa, takie rzeczy chciałbym właśnie robić. Czekaj, kurwa, to Mercedes było. O, już wiem, jeszcze kurwa najważniejsze rzeczy. To jaką knajpę byś mi polecił w Warszawie?
Ja mało chodzę do knajpy.
Naprawdę?
Tak.
Nie jesteś smakoszem? W ogóle?
No nie no w ogóle, ale mało chodzę.
Nie jestem fanem takich...
Jedzenia.
Nie, jedzenia jestem, ale nie jestem fanem lokali.
Bo ale ja na przykład jestem fanem jedzenia, żeby zjeść, trzeba iść do jakiegoś lokalu.
Tak.
No.
Albo zadzwonić, żeby ci przywieźli.
W Szczecinie jest ta opcja, że mało wożą fajnych rzeczy.
Tak?
Tak, jest gówno same wożą. Znaczy nie, no może są ze dwie knajpy dobre, co coś przywiozą.
Ja to hinduskie lubię.
Ja uwielbiam hinduskie.
To jest świetne.
No. W Szczecinie jest świetna knajpa hinduska.
No i stanie nowy potem. Wiem, byłem tam kiedyś z tobą.
A, o widzisz.
A, widzisz.
A ja tam z wieloma ludźmi byłem, to jest bardzo dobra knajpa. Słuchaj, a dobra, to już ostatnie pytanie. A powiedz mi coś takiego, a ten, bo zawód rapera ma taką jedną wykurwiastą moim zdaniem rzecz sobie. Właśnie nie rapera, artysty, piosenkarza i każdego takiego kuglarza, który po prostu jeździ po całym, kurna, świecie albo na przykład kraju, że znasz po prostu zajebiście kraj.
Kuglarza, no.
Tak?
Trochę tak jest, no.
Jest. No kurwa, ja na przykład nie byłem na wielu koncertach, ale na paru w życiu byłem. Na przykład byłem kurwa w Starachowicach. Nigdy w życiu bym kurwa nie był w pieprzonych Starachowicach.
No, są takie miejsca, w których... Oczywiście, stary. No, no właśnie.
A byłem i wiem, że jest tam na przykład hotel z, kurwa z basenem i coś tam innego. Stara podobno tam robili.
Tak, no to są wielkie plusy tego.
No właśnie. No i pytanie jest właśnie, czy jest jakieś takie na przykład zajebiste miasteczko, które kurna nikt nie wie, że ono jest zajebiste, a ty wiesz, bo kurna tam byłeś.
No oczywiście, Sulęcin.
Sulęcin? Co jest w Sulęcinie?
Nie wiem, chyba.
<laughs> Może ten końcówka Ęcin tak jakoś robi, po prostu <laughs> jest magiczna.
Nie, no są fajne takie miejsca.
<laughs> Powinieneś wpaść na rapa Mitwoch. Czaisz to?
Wiem. Czaję, ale nie byłem na tym.
Tak? Fajne to jest.
Słyszałem.
No dobra, to jeszcze tak na końcu, tak nie w Polsce, to gdzie na przykład w Europie jest jakieś kurna fajne miasto, do którego warto pojechać, bo jest tam zajebiście klimatycznie i sympatycznie.
No do Pragi polecam.
Byłem nawet w Pradze, na takiej praskiej Pradze, która się nie nazywa Praga, tylko jakoś tam inaczej, ale ma taki lekki klimat Pragi warszawskiej.
No ja też byłem kiedyś na takim, bo tam parę razy grałem jeszcze kiedyś.
A, no.
I byliśmy stary tam, wiesz, na jakichś takich właśnie osiedlach. Ciekawa historia. A kiedy chcieliśmy tego domu historii, tam graliśmy koncert i dzień później była jakaś tam impreza. Impreza była hip-hopowa, nie? Wychodzę, a jestem na imprezie skinheadów. Stary, bo tam ta się skończyła i zmieniła na inną imprezę.
Zacząłeś...
A ja tyle byłem na tym zapleczu i ja po tych grzybach, stary, wypierdalam, a tam banda nazistów, nie? Czeskich nazistów.
Ale na szczęście wtedy miałeś jeszcze przewózkę na krótką fryzurę, także się wpasowałeś.
Stary, nie no, pasowałem się, ale kurwa. Czescy naziści i versus grzyby to. I wychodzę i wszystkie kurwa te bloki takie same, nie? No i tam znalazłem kolegów potem.
Tak, udało się to wszystko.
Tak.
A właśnie, ja tak kończąc ten, zamierzasz wpierdolić jakieś grzyby albo kwasa?
Nie, to już chyba nie ten czas.
A ja właśnie chcę tylko jak schudnę.
Kurwa, myślałem, ale to by kurwa mogłoby się już nie odwiesić, wiesz?
Za 2 lata. Nie, odwiesiłoby się, tylko ja się boję też, że ja w trakcie dostanę jakiejś fazy, że jestem gruby, że zasapię się, że kurwa coś, że się będę wpierdolę sobie jakąś kurna taką zdrowotną fazę, tego bym nie chciał.
Nie, kurwa, no kiedyś człowiek był młody i głupi, teraz jest starszy i mniej głupi.
Dobra, Tede, no to co, to dzięki za wywiad.
Ale ładnie powiem ci, że przeszliśmy całą drogę od katolików, od Jezusa i Bozi, prawda? Przez Rick Rossa, gwałt analny na <laughs> Suge Knightie, skończyliśmy na LSD i grzybach ryju. Gratuluję, to będą świetne wywiady. Będę pierwszym widzem twojego kanału.
Dziękuję bardzo.
<laughs> To następny.
Esa.
No dobra.